Już puszcz... Znaczy wiesz.
No ładnie szła.
Uuu.
Ładnie, ładnie.
Dobrze.
Przyjechał. O kurwa, samochód. No serio, to jest taka bomba. Było lepiej. Uła.
Oj.
Do, do młodego.
Je!
Ale szczerze mówiąc, to było do wyjęcia.
Przemek Zarzycki młody. Setna bramca, bramka w lidze w tegorocznym sezonie. Głosków zdecydowanie gra na bardziej spokojnie i gra na przerzuty, na przekątne. I ze mną dzisiaj jest ekspert Pablito. Witam.
Siema.
Pablito. Witam nas. Tak. W mocnej kadrze Jastrzębie jedynie pi- pięciu na krzyż.
Komu?
Czasem tak bywa. Uuu. Kasper Prusiński fauluje. Co zrobi sędzia Cezary? Żółta karta dla Kaspra. Kaspra Prusińskiego za brutalny jakże faul. A ten typ tak ma. Numer dziewiętnaście Jastrzębie. Mek Domarecki czyści. Nowy debiut klubu przy piłce Sylwester Prusiński. Z tych Prusińskich. Rzuca daleko. Z Późnowa nie dotarł. Jest podbramka sytuacja. Damian niepewnie. Karol, nasz bramkarz.
No.
Ale zrobił i sytuacja. Szymon blokuje znakomicie rzut rożny dla zespołu gospodarzy. Przejęcie Damiana Półtoraka w środku pola. Ziuto walczy o piłkę z, z, z... Oj! Do piłki do... Och!
Aj, aj, aj.
Sytuacja podbramkowa. Świetnie się krzyknął trener Łukasz Gajowniczek. Przemek w środku pola. Pięknie rozciągnięcie do, do młodego. Młody numer dwa szarżuje, nie widać. Niestety kamera nasza nie obejmuje, co się tam dzieje, ale drybluje. Ale świetnie to zrobił! Aj, bramka z Głoskowa pięknie łapie piłkę. Daleko wybija i kontratak. Ta główka Huberta Kępki ratuje nasz zespół. Bardziej w L Z S-ach. Przemek pięknie dalej gra. Do nikogo. Ależ błąd zawodnika z Głoskowa. Kontratak. Ziuto, Ziuto, Ziutek, Ziutek, czy Michał Baran, co on zrobił?
Pójdzie za młody.
Aj, to była wrzutka, czy też strzał? Nikt nie wie. Piłka ląduje na aucie.
Poczekam, aż będę coś spierdalać.
Damian Półtorak, ależ on nie boi się głowy wsadzić.
Jebnij!
Co zrobi, co zrobi? Podaj do Skrzata, aj stracił głupio, mógł wcześniej zagrać, ale Przemek, Przemek jest na posterunku. Przemek Sabak drybluje, ależ on to robi. Ale niestety traci za dużo zawodników. Przejęcie przez Skrzata, Skrzat. Ależ pięknie zagrał! Jest Ziutek! Jest! Aj, bramka z Głoskowa zachował trzeźwość umysłu. A to nie takie proste w godzinach wieczornych, w czwartek, nie takie proste zachować trzeźwość umysłu, ależ pięknie on to zrobił.
Kiedy? Ostatnio?
Tydzień temu z kim oni grali?
Z wolą.
Z Wolą Starogrodzką, tak, strzelił bramkę z główki.
Starogrodzką.
To jest zawodnik jeszcze Rysiu, pomachaj Rysiu. Hello my friend, hello. Tak. Nadzieja, nadzieja, nadzieja wszystkich na lepsze jutro, które nigdy nie nadejdzie. Chodź kurwa, ej. To najpopularniejszy zwrot Ligi L Z S. Pierwszej Ligi L Z S. Ależ numer siedem ze Stromberga zaczarował!
Dawaj, Rysiu!
Jeszcze jedna wrzutka. I co tu się wydarzy? Strzał! Karol Serzysko odprowadza piłkę wzrokiem. Rzut rożny? Nie, piątka. Zawodnik ze Stromberga na pewno będzie kopał piłkę w pole karne przeciwnika, czyli tam. Czyli spójrzmy tam. Piłka leci, co się wydarzy? Nic się nie wydarzyło.
Idźcie tam.
Panie Pablito, jak pan to skomentuje?
Chujowo.
Damian Półtorak z rzutu autu do środka. Jest Skrzat, który imponuje opanowaniem. Przemek Sabak, najlepszy zawodnik Jastrzębia w sezonie. W każdym sezonie. Jastrzębia Łukasza Gajowniczka, który ściągnął tego zawodnika.
Dawaj, Rysiu, twoja.
Yy, duże wzmocnienie, duża charyzma, walczak, nie odstawia nogi, jak to mówi klasyk, wstawia, yy, wstawi głowę tam, gdzie nikt nie wsadziłby głowy.
Podejdź.
Ale wróćmy do spotkania. Jastrzębie, Jastrzębie się droczy. Świetnie Ziutek, ale wspaniałe rozrzucenie do boku. Jest Kasperek i... Och, obok, obok. Ale jak to skomentuje nasz ekspert?
Mało brakowało. No co można powiedzieć?
Mm, dokładnie, no. Ja z ekspertem Pablitem podniecamy się bardzo, co teraz się wydarzy?
Popraw!
Damian, Damian, o, bramkarz, bramkarz potrafi to łapać. Damian bezlitosny, szybka kontra, brawo dla bramkarza, Głoskowa. Kontra, kontratak, co z tego wyjdzie?
Wracaj, Rysiu, wracaj!
Tu nasz ekspert Pablito podpowiada, że wracać, oni wracają. I co się wydarzy teraz? Wyjaśnia chyba Sylwek, jeśli dobrze pamiętam. Brawo, brawo, Rysio, tak jest, Szymon. Lewa noga ma, nie tylko od podpierania, ale niestety Oj. Och! To musi trafić na kartofliska. Co tu się wydarzyło? Pigi strzelał. Karol Syzysko mógł lepiej zareagować. Ma środka. Przejęcie przez Stromberg. Au, Kacperek. Co zrobi sędzia? Nic nie zrobił.
Nic nie było!
Nic nie było. Nasz ekspert mówi.
Nic nie było, gramy dalej.
No i wszystko jasne. Na bok w Kalafiory. Pornografia futbolu. Jastrzębie z rzutu z autu. Sylwek Prusiński. Man of the match. Najlepszy zawodnik Husarza Sławiny. Z poprzedniego i z poprzednich dziesięciu lat. Długa piłka w stronę Damiana. Ej, no faul. Nie było. Jedziemy dalej. Po linii numer siedemnaście z Głoskowa. Groźna sytuacja. Napastnik chyba Bartek. Co on zrobił? Strzał! I gol niestety! Tak się cieszą zawodnicy z Głoskowa. Bramka i niestety mamy dwa do dwóch. Ładna bramka, ładne zestawienie. Z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że to silny zawodnik, dobrze grający prawą, lewą nogą, chociaż lewa nie wiem, ale strzelił bramkę. No i mamy wynik dwa do dwóch. <laughs> Co mu zrobiła?
Podskoczyłem piłkę.
Podskoczyła mu, no.
No i tak.
Zobaczmy, co się wydarzy. Jest gwizdek. Skrzat pokoi do piłki. Bezpośredni strzał. Główka zawodnika ze Stromberga i rzut rożny. Rzut wolny wykonania Jastrzębia. Młody przy piłce. Nie widzę go z krzakami, ale ten postać polewa to on. Czeka na gwizdek Cezarego. Sędziego. Jest piłka, jest! Co tam się wydarzyło? Bramkarz broni! Rożny, Przemek Młody Zarzycki. Co się wydarzy? Ach, Sylwek Prusiński główkuje, niestety nie udało się zdobyć bramki.
Parę minut później.
Przemek Młody Zarzycki, bezpośredni rzut wolny. Co tu się wydarzy? Zobaczmy. Prawa, lewa noga u tego zawodnika to bez, bez znaczenia. I ach, bramkarz! Walczy, noga wysoko, Czarek milczy. Przemek, Przemek, Przemek przy piłce. Nie. Ależ poszedł. Będzie dośrodkowanie, czy będzie kiwał? Jest dośrodkowanie! Co tam się wydarzy? Kacperek w swoim stylu. Gwałt. Stromberg ustawia mur. Jest gwizdek czar Cezarego. Strzał
Niecelny.
w kalafior. Z Bałkanów i innych e, narodowości trzeciego świata. Oprócz Fondambu oczywiście. Jastrzębie przy piłce. Damian Półtorak. Bramka. O, z lekkimi problemami, ale broni, broni.
Brawo, Karol Serzysko. Przyszedł, opatrzony zostaje Karol, który prawdopodobnie w następnym meczu nie wystąpi. Nie pytajcie mnie czemu. Pawlik wie dlaczego?
Nie wiem.
Po prostu nie wiem. No i dziękuję.
Zimno mi.
Zimno mu. Dziękuję, wracamy na boisko. Pieszyć. Dziki przy piłce. Piękna, prostopadła piłka. Co się wydarzy? Niestety nic. I koniec spotkania. Jastrzębie remisuje w tym jakże dwumeczu, można powiedzieć. Stromberg Głosków, Jastrzębie Borowie dwa do dwóch. Dziękujemy Państwu za relację, za odsłuch i zapraszamy do kolejnych odsłuchań. Dziękuję, e, dziękuję ja, Sebastian, i dziękuję Pablito. Pablito, dziękujemy. Dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że do zobaczenia kolejnym razem na pierwszej lidze powiatowych L Z S. Do zobaczenia.